Witajcie, kochani, witajcie do czytania Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas od 15 do 30 września 2022, czyli na drugą połowę września. Ci, którzy oglądają mnie stale, wiedzą. Ci, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, widzicie ilustrację po prawej stronie i kartę duszy po lewej. To są wiadomości indywidualnie dla Twojej duszy. Co czujesz, kiedy to widzisz? Co chcą Ci te wiadomości podpowiedzieć Tobie? Czego pragnie, byś wiedział, wiedziała z duszy? I każdego podejście może być bardzo różne. To może być kształt, to może być wyraz twarzy, to może być kolor. Każdy z nas jest unikatem, więc nie musimy wszystkiego postrzegać. Też w zależności od naszego przeznaczenia. Okay? Jeżeli jeszcze ktoś nie zasubskrybował, bardzo o to proszę. Chcę, żeby nasza rodzina rosła, żebym ja widziała, że moje wysiłki robią jakąś różnicę, pomagają. I proszę oczywiście o komentarze, co wy odczuwacie. Zawsze jest to ciekawe pewno nie tylko dla mnie, ale i dla wszystkich czytających te komentarze. Każdy będzie tutaj miał odrobinę inne spojrzenie, inną percepcję na to samo, co oglądamy wszyscy. Ok, kochani, czyli to odstawiamy tutaj, jak to zawsze robimy. I pierwszą wiadomością, widzicie, to czytanie jest w pełni księżyca w rybach. 10 września 2022. I patrzcie, że <laughs> aż się roześmiałam, zaczyna się kwintesencją znaku ryb. Ja wierzę. Nie ma faktów, nie ma badań naukowych przeprowadzonych, tego się nie da udowodnić. I mimo, że się nie da udowodnić, dotknąć ręką, dotknąć, czy zawiesić oczy na czymś, Jednak ja wierzę. Ja wierzę, że to jest możliwe. Ja wierzę, że coś istnieje. Ja wierzę. To są ryby. Więc jakżeż odpowiednio na pełnię księżyca w rybach. No i mamy najlepsze dopiero nadchodzi. Ta wiadomość mówi bardzo jasno. Uwierz w siebie. No to jasne, nie uwierzysz w siebie. Dlaczego mieliby inni uwierzyć w ciebie? Uwierz w to, że jest przyczyna, dlaczego tu w ogóle jesteś na ziemi. Uwierz, że masz misję do spełnienia i że możesz to zrobić. Uwierz w swoją prawdę, prawdę w głębi duszy. Także miej wiarę w magię. No chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości, że ja jako ryba wierzę w magię i moją różdżkę czarodziejską. Więc miej wiarę w magię i cuda. Zdarzają się codziennie. Jeżeli możesz sobie coś wyobrazić, co wydawałoby się normalnie niemożliwe, ale jeżeli ty to już możesz widzieć, czuć i tego mocno pragnąć, to już się dzieje, to już jest twoje. Nie przejmuj się, jak to się stanie. Wszechświat ma anioły, siła boska ma o wiele lepsze pomysły niż my tu śmiertelnicy. Więc jednym z sekretów wszechświata jest moc wierzenia w coś. Jeżeli czegoś pragniesz bardzo i myślisz o tym i wierzysz, że ty to możesz mieć, że to się może stać, że ty możesz to osiągnąć, jak powiedziałam, już się zaczyna dziać. Jeżeli zdarzyło się coś nieprzyjemnego, możesz mieć potem brak wiary w pewne rzeczy. O, ja tego chciałam, ja w to wierzyłem, to się nie stało. No ale to także jest związane z tym boskim czasem, o którym ja też często mawiam.
Jeżeli coś nie stało się wtedy, jeszcze nie oznacza, że to nie stanie się później. To nie był właściwy czas. Bo pamiętajmy, że nie tylko my pojedynczo istniejemy. Istniejemy w grupie. Co jest dobre dla mnie, niekoniecznie w tym momencie jest dobre dla kogoś innego. Teraz nie wiem, co tu się wyprawia w sąsiedztwie, było cicho. O, a teraz będzie jeździł na hulajnodze i to taki chłopak z liceum będzie jeździł w tę i w tamtą stronę. <laughs> I oczywiście, no właśnie, będzie hałas i to właśnie na tej ulicy tutaj przede mną, więc może to coś oznaczać dla ciebie. No bo kiedy mamy czytanie na poziomie duszy, no właśnie, co jest dobre dla jednego, niekoniecznie dla drugiego. Ten młody człowiek bawi się dobrze i jemu ten hałas nie przeszkadza, bo to on jeździ na tej hulajnodze. Natomiast wszyscy inni sąsiedzi, no może komuś bardzo przeszkadzać, szczególnie jak na przykład komuś śpi dziecię w domu, dopiero zasnęło, a teraz będzie ten hałas wokół. Więc no właśnie, co dobre dla jednego i właściwy czas, niekoniecznie jest właściwe dla innych. A więc przeszłość. Tu i w grę wchodzi przeszłość. Przeszłość nie musi równać się przyszłości. Jeżeli oczekujesz tego, co najlepsze, jeżeli jesteś pozytywna, pozytywny i kreujesz wszystko świeże i nowe i pełne entuzjazmu, zadowolenia, ty czekasz na to i wierzysz, że to możliwe, rób to. Nie rezygnuj z tego, bo to nadchodzi we właściwym czasie. No, będę musiała zamknąć okno. Zamknęłam. Nie wiem, na ile słyszeliście, ale jest nawet trudno się skupić na tym hałasie. Więc przechodzimy do wiadomości następnej. I to jest żal, smutek. Rozumiem, że strata czegoś jest możliwością do docenienia tego. Wiecie, że ja myślałam ostatniej nocy, bo tak nie bardzo mogłam spać, związane to z pełnią księżyca. I myślałam sobie tak, to co mamy na co dzień, to co jest zawsze, to co zawsze było, nie jest doceniane. Ale w momencie, kiedy coś stracimy, no, to może być wszystko. To może być ktoś odchodzi, że ktoś odchodzi z rodziny. Że kończy się związek, że kończy się znajomość, że kończy się praca i tak dalej, i tak dalej. No i teraz zacząć możemy rozumieć, że to znaczyło dla nas wiele, że nie czuliśmy wdzięczności, że nie podlewaliśmy tego ogródka. A teraz już tego nie ma, stracone. No ale wiecie, co ja zawsze mówię? Niby te błędy to są lekcje, po to żeśmy się urodzili, uczyć się i uczyć. Jeżeli to odeszła bliska osoba, no odeszła na drugą stronę, bo tak może być. Czy to w niedalekiej przeszłości, czy może teraz na bieżąco gdzieś tam jednej osobie, no ktoś umrze w rodzinie. No, czyli przejdzie ze stanu fizycznego do duchowego. Ale to też jest tylko tymczasowe. Szczególnie ci, którzy <laughs> znajdą się po drugiej stronie, mówią, nawet nie będę specjalnie w snach przychodzić, ponieważ po drugiej stronie nie ma czasu. Więc za chwilę się spotkamy. No to chwila może być 40-50 lat. Ale jak mówię, po drugiej stronie nie ma czasu, więc może wydawać się, że rzeczywiście to spotkanie nastąpi wkrótce. Poza tym ktoś, kto się znajdzie już po drugiej stronie, rozumie wszystko, co się wydarzyło i dlaczego to wszystko jest. To wszystko wtedy ma sens. Ale prawdziwa miłość, prawdziwe relacje, szczególnie te karmiczne, rodzina, miłości, one są, kochani, wieczne. Prawdziwa miłość jest wieczna. I połączenia karmiczne, ogromnie ważne. Lekcje, lekcje, a w tym może być właśnie lekcja docenienia. Bo ktoś powie, wow, ja nie doceniałam tej osoby, czy tej pracy, czy tego miejsca. Nawet narzekałam, ubolewałem. A teraz rozumiem, Jak to było istotne, ważne i cudowne, być może powiesz. No więc bardzo ciekawe. Wdzięczność, być wdzięczną, wdzięcznym to jedna z najpiękniejszych lekcji tu na ziemi. Ta się pojawia od czasu do czasu, bo ja zawsze mówię wtedy zadyma, nawet w czytaniach prywatnych. Wierny przyjaciel z boku, pies. Tu zadyma, nie tylko z tyłu, ale tym razem widzę i tutaj za. I wiadomość, podejmij akcję. Jeżeli popełniłaś, uważasz, jakiś błąd, palnąłeś gafę i tak dalej, powiedziałaś coś, czego nigdy nie powinnaś wypowiedzieć, zrobiłeś coś, z czym masz dzisiaj problem. Napraw to. Przeproś, poproś o przebaczenie, bądź przebacz. Pozwól, żeby ktoś się wytłumaczył, żeby nie gromadzić tutaj blokady, karmy i tego, co naprawdę nie służy. I podejmij właśnie pozytywne akcje. Okej, ja mogę kreować swoją rzeczywistość, więc idę do przodu z optymistycznym nastawieniem i wierzę, że mogę kreować wspanialszą, piękniejszą, właściwszą przyszłość dla siebie i innych. No, co to będzie dla ciebie znaczyć? Może coś powiedzieć, może coś napisać, może przetekstować, może namalować, cokolwiek by to oznaczało dla ciebie. No i patrzcie, w międzyczasie będziemy mieć nów księżyca w wadze. 25 w Stanach, 26 w Polsce na przykład. Nów księżyca w wadze. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mamy pokazane następną wiadomość z nowiem księżyca. I patrzcie, co mamy. Ucz się od karmy. Numer 18. A więc lekcje karmiczne. Karmiczny czas, kochani. Wszystko jest zapamiętane. Ktoś ci wyrządził krzywdę.
No, jest jeszcze sprawiedliwość karmiczna. Jak ja mówię, z tą sprawiedliwością ludzką to różnie bywa, czy prawną jeszcze bardziej. Natomiast sprawiedliwość boska to sprawiedliwość boska. A więc, no właśnie, <clears throat> czas karmiczny i karma gromadzi się przez wiele żyć, kochani. To nie jest tylko to życie. Lekcje i długi karmiczne gorąco polecam, wysyłam na filmiku, które pokazują, czy nagromadziłaś, czy masz lekcje bądź długi karmiczne. Uczymy się po to, żeby być bardziej prawdziwymi, uczciwymi, rzetelnymi, szczodrymi, szczerymi, okay? Dającymi z siebie coś dla innych. Więc to jest super czas, żeby zrobić coś dla innych dobrego. I żeby dowiedzieć się, czy masz lekcje i długi karmiczne, zapraszam na moją stronę. Do zakupienia wysyłam na filmiku. Więc robimy coś dobrego. Może czegoś uczymy kogoś, może uczymy się czegoś od innych. Może możesz zaproponować przebaczenie bądź uzdrowienie. Szczerą rozmowę. Potem nie musisz wcale zostać w kontakcie z tą osobą. Ale żeby nie było czegoś, co jest blokadą i co blokuje ciebie, tak szczerze mówiąc. Ciebie blokuje, tobie szkodzi najbardziej. Tu kiedy ja patrzę na to, nie wiem, co wy widzicie, ale ja widzę szeroko otwarte usta i czas wykrzyczenia czegoś, wypowiedzenia. Być może zmiany percepcji, zmiany postrzegania, zmiany wiary w to, co zawsze do tej pory było absolutnie niemożliwe, żeby się zmieniło, a teraz zmienia się. Nów księżyca to także początki, być może do postrzegania właśnie zupełnie innego. A więc żyjmy w zupełnej szczerości i rzetelności, prawdzie. Sprawdzaj ze sobą od czasu do czasu. Okej. Czy to jest właściwe, co ja robię? Czy to jest od serca, czy tylko po to robię coś, bo skorzystam, bo zarobię.
Mimo że wcale tego nie czuję, mimo że wcale nie robię tego z serca i duszy. Ile potrafisz siebie dać? Ja wiem, że w większości ci, którzy mnie słuchacie, dajecie z siebie czasami aż za dużo. No ale to jest właśnie ten czas, żeby dać. Żeby dać. Nie tylko brać, ale i dać. Zresztą to jest prawo wszechświata. Dajemy i pobieramy. Pobieramy i dajemy. Potrzebuje być równowaga. Teraz ta wiadomość jest do góry nogami, ostatnia z kart jogi, ale ja postawię tak, żebyście wszyscy widzieli, o co chodzi. Parvati. No, tak się składa, że to jest bogini poświęcenia, miłości i jogi. Ponieważ jest do góry nogami, mówi, ciało bez kręgosłupa, czyli postawa, stoisz bez kręgosłupa, znaczy nie wiesz, w którą stronę idziesz. Wszystko się rozpada. Więc pytanie jest, co jest dla ciebie ważne? Do czego możesz się zobowiązać, że to na pewno zrobisz, wykonasz? Osoba, która nie ma takich planów, celów, zamierzeń, jest jak fala, bez żadnego kierunku. Więc trzeba sprawdzić od czasu do czasu, że idziesz przed siebie, idziesz do góry. Nie spadasz w dół i nie cofasz się. To są odkrycia duchowe, to jest duchowa podróż. Zaczyna się, kiedy postanowisz sobie, że na tę drogę wchodzisz. Drogę przeznaczenia. Drogę tego, co istotne i ważne. A więc warto zobowiązać się do medytacji, na przykład na 30 dni i zobaczysz, jak ten kręgosłup zaczyna się odbudowywać. Także do dziennego asana, a więc siedzenia w ciszy, bez ruchu, w swojej prawdzie.
Wyrzucasz pajęczyny z bardzo limitującego cię systemu wierzeń, co możliwe, co niemożliwe, co możesz osiągnąć, co nie, kim jesteś, kim nie jesteś. A więc wyrzucić te pajęczyny i wykreować przestrzeń na wyciszenie swoich myśli. No kochani, to dla kogoś, kto dużo myśli, nawet i dla mnie, muszę wam powiedzieć, że to nie jest łatwe, ale właśnie po to jest ta codzienna rutyna, asana. Siadamy, nie musimy nic robić. Nie robimy nic, nie myślimy o niczym. Siedzimy w ciszy, tylko wtedy możemy usłyszeć głos duszy. Wow. Okej, aż się zamyśliłam. No tak jak <laughs> przypada na pełnię księżyca w rybach. Głębokie. Głębokie to było i proszę, daj znać w komentarzu, co to oznacza dla ciebie. Wspaniałej pełni księżyca, także tych 2 tygodni, buziaczki i pa!